Dzieła wszystkie Szekspira grane są od ponad dwudziestu lat w całej Polsce, także pomyśleliśmy sobie, że czemu nie u Szekspira, w szekspirowskim, akurat ten spektakl. Otrzymaliśmy na niego grant z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Wydarzenia Artystyczne dla Dzieci i Młodzieży. Ten spektakl to dobra zabawa. Obserwujemy żywiołową reakcję naszej widowni. Aktorzy mogą zaprezentować cały wachlarz swoich możliwości, umiejętności. Całości dopełniają muzyka, scenografia i kostiumy. Jest to tak naprawdę Szekspir dla każdego.
Zaczęło się od castingu na rolę w tym spektaklu. Z, z mojej strony tak to wygląda, bo jak to było jeszcze wcześniej, tego nie wiem.
Historia tego spektaklu zaczyna się bardzo dawno temu, bo jeszcze w czasie, kiedy ja miałem przyjemność grać w tym tytule. Na pomysł, żeby zrobić to tu, w, w Teatrze Szekspirowskim, wpadłem już kilka lat temu i tak też się stało. Udało się uzyskać pieniądze na zrealizowanie tego projektu.
Spektakl powstawał w jakimś takim szalonym tempie, ale mam wrażenie, że to tak jakby, jakby się złożyło w jedno.
Pierwszy raz zdarzyło mi się pracować w tak krótkim czasie na tak właściwie szerokim materiale, obszernym.
W tym spektaklu próbujemy przedstawić trzydzieści osiem sztuk Szekspira.
Tempo tego grania tego spektaklu, że ci ludzie, aktorzy, którzy się spotkali, chcą no, dokonać jakiegoś niemożliwego, czyli pokazać całego Szekspira w tak krótkim odstępie czasowym, no to to jest, no mi się wydaje, że to się zamyka w tym jednym słowie, szaleństwo, no to jest szaleństwo. <laughs>
William Shakespeare to jest postać rozpoznawalna wszędzie, na całym świecie. Ten tekst pozostawia duże pole do interpretacji, do przeniesienia w, w konkretne warunki. No i z tego skorzystaliśmy.
Według mnie wychodzimy trochę naprzeciw oczekiwaniom widza do tego, jak się też zmienia trochę ten świat. Ten spektakl jest, mógłbym powiedzieć, instagramowy. Jesteśmy w takiej epoce shortów. Teraz już wiem, że młodzi ludzie mają problem, żeby skupić się na całym filmie, który trwa załóżmy dwie godziny, więc ten spektakl zawiera mnóstwo szybkich numerów. Dużo jest zmian, więc wydaje mi się, że ciężko nudzić się na takim spektaklu.
Zamysłem Teatru Szekspirowskiego, dokładnie działu edukacyjnego, było to, aby to był spektakl dla młodzieży. Ale jak widzimy z doświadczenia, jest to spektakl dla młodzieży, ale takiej młodzieży w każdym wieku.
Zupełnie z innych rzeczy się śmieją i to można wyczuć, że nawet jeśli tutaj ktoś nie załapie tego żartu, to słowny żart zostanie złapany, więc mam wrażenie, że każdy się <laughs> będzie dobrze na tym bawił.
Dla mnie nie ma jednego widza, czy też grupy widzów, do której ten spektakl trafi. Dotychczasowe spektakle pokazały, że, że wszyscy się dobrze bawią.
Wiem, że na nim się dobrze bawią i ludzie dorośli, i, i znawcy Szekspira, i ci, którzy z Szekspirem w ogóle nie mieli do czynienia i dotykają tej materii teatralnej po raz pierwszy. Ta formuła spektaklu, taka otwarta, trochę gdzieś będąca blisko formy kabaretowej, ale absolutnie nie odwołująca się do kabaretu, bo to nie o to chodzi, ale dająca też możliwość wejścia w kontakt bezpośredni z widzem, wciągnięcia go też w akcję, bo to jest bardzo, bardzo istotna rzecz, że coś takiego się także dzieje.
Trudno powiedzieć o tym, że w takim spektaklu, który jest oparty po części na reakcjach publiczności, że to jest ułożone, ale to jednak jest ułożone. Nie wiem, na czym to polega, ale im więcej pozytywnego z siebie dajemy, no to tym więcej też otrzymujemy.
Było parę załamek, ale Rafał, dzięki, mam wrażenie, Rafałowi jakby on nas podbudowywał i dzięki jego pewności nawet w krytycznych momentach to stanęło na nogi.
Rafał jako reżyser na pewno w dużym stopniu nam pomógł. Pomagał nam na pewno zbudować ten świat i, i osadzić go w takich ramach, które ułatwiły nam późniejszą pracę nad rolami.
Najważniejszy punkt, do którego chcieliśmy dojść w trakcie pracy nad, nad spektaklem, to to, żeby aktorzy się w tym poczuli swobodnie, żeby zaczęli się tym materiałem fajnie bawić. To ciągle się składa, to, to, to jest cały czas proces.
Ja oceniam, że, no, że fajnie grać w takim spektaklu, także mnie to, mnie to się podoba.